Jakoś tu krzywo stoicie. No hej Krzysztof, dzień dobry. Faktycznie tu się wyświetlasz Predator. No faktycznie, dzień dobry. <laughs> O, jak miło. Ja też się cieszę, że tu jestem. <laughs> Co tam u Ciebie, Krzysztof? Jak tam dzionek się zapowiada? Jak poranek się rozpoczął? O, no i super. No i super. My mieliśmy wczoraj gości, naszych wspaniałych przyjaciół, którzy są po prostu nieocenieni. To, co oni dla nas robią, ile dla nas robią, to po prostu w głowie się nie mieści. <clears throat> Sześćdziesiątka, no to będzie imprezka. Prezent kupiony. Czy prezencik kupiony? Ekstra. Super. Fajnie. <laughs> Może niech ciebie zabierze. <laughs> No, wcześniej jest, wiesz, sprzątanie, śniadanie, a może co niektóre jeszcze w pracy albo śpią po pracy. Poczekamy chwilę. Jak nikogo nie będzie, pogadamy sami i najwyżej się rozłączę potem. Dzień dobry, Anusia. Dzień dobry, moja kochana. Miło, że wpadłaś. Cieszę się, że jesteś. Hej, hej. U nas się piękne słoneczko, a co u was? E, proszę tam o kciuki, halo, moje towarzystwo. No dzisiaj wspaniale. Dzisiaj wspaniale, Anusia. Wczoraj nasi kochani przyjaciele zrobili nam taką wielką niespodziankę, wyciągnęli nas z domu. Było nam to potrzebne z mężem i, i tak człowiek się jakoś troszeczkę wyluzował, nie skupia się na problemach, wiadomo, żyje się chwilą, kiedy się wychodzi z domu. Chyba naprawdę tego potrzebowaliśmy, takiego oddechu od szarej rzeczywistości, od bólu, od cierpienia, od trosk, od tego planowania, myślenia, szykowania <clears throat> na wyjazd. Więc no, kochani są. Potem wróciliśmy do nas do domku i siedzieliśmy do drugiej w nocy. Do drugiej w nocy i tak dwadzieścia po drugiej z mężem poszliśmy spać dopiero. I wiecie co? Spałam ciągiem jak zabita do szóstej rano, cztery godziny. Na tabletce, wiadomo, że na tabletce, ale ciągiem. Jejku, to w tym miesiącu już drugi raz spałam cztery godziny ciągiem. Wow! I dlatego wiecie, jestem taka cała w skowronkach, bo jestem wyspana. Dzień dobry, dzień dobry.
Dlatego jestem taka wyspana. Boli mnie to i owo, ale wiecie, leki zaraz wezmę i jakoś to pójdzie. Ale ogólnie, ogólnie jest bardzo fajnie. E, jedziemy zaraz na wycieczkę do Gorzowa. Nigdy wcześniej w Gorzowie nie byliśmy, ale mamy tam sprawę do załatwienia. Jest piękne słońce, więc przy okazji zrobimy sobie taki rodzinny wypad. Załatwimy, co mamy zrobić, a przy okazji sobie właśnie e, rodzinnie wyjedziemy. Fajnie. Od nas to jest takie półtorej godziny drogi samochodem. Piękne słońce będzie nam umilało nam podróż. My zawsze w podróży gramy w różne gry, takie słowne właśnie, rodzinnie, więc no fajnie. Już dawno nie byliśmy na takiej fajnej, spontanicznej wycieczce. Wszechświat nam ją dzisiaj ofiarował i jedziemy. O kurczę. Co ty, Ania, mówisz? Hmm. No może potrzebowała się po prostu wygadać, co? Może tego potrzebowała. Halo, gdzie są kciuki? Ja się pytam. Wiesz, ja też bym pojechała. Miałabym potem, wiadomo, swoje przemyślenia, tak jak ty. Ale może tego potrzebowała. Może następnym razem, jak ty będziesz potrzebowała, ją zaproś i zobacz, jak będzie. Może wiesz, może ona będzie ciebie słuchać wtedy. No nie wiem. Ja mam wyrzuty sumienia, że wczoraj przyszłam tylko na live na dwanaście minut, no bo akurat... O, cześć Agatka! Cześć! Cześć kochana. Yy, mam wyrzuty sumienia, że wczoraj ten live trwał tylko dwanaście minut, ale właśnie chciałam się z wami pomalować na to wyjście z przyjaciółmi, a oni właśnie już przyszli, dlatego musiałam szybko zmykać, uciekać i zamykać. Dlatego przyszłam w rewanż dzisiaj. Ale widzę, że spora część z was, moich kochanych dziewczyn, ogarnia życie. <laughs> Ale ja mam dzisiaj kiepską cerę, wiecie? Po prostu jestem cała tak wysypana. Ach, nie podoba mi się ta cera dzisiaj.
A no nie widziałam może. No może nie widziałam. Na pewno nie widziałam. A tylko dwie łapki w górę? Halo. Co tam się z wami dzieje? Dziękuję bardzo. Dziękuję. <laughs> A taki. Wczoraj też tak poszłam w takim bananie. Muszę już głowę umyć. Ale jeszcze, no już teraz rano nie będę myła, bo niedługo wyjeżdżamy. Pasuje mi. <laughs> O, taka cebula, nie? Dziękuję. Dzięki dziewczyny. <clears throat> Wiecie, że mnie dalej trzyma to przeziębienie już dwa tygodnie. W poniedziałek mnie równe dwa tygodnie. Dalej katar, klucha w gardle i drapiące gardło z rana. Nie będę tu długo z wami rozmawiać, skończę makijaż i muszę iść robić śniadanko, bo niedługo wyjeżdżamy. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. Co tam u was, jakie plany na dzisiaj? Ja dzisiaj ubrałam sobie brązowy dresik, więc robię sobie brązowe oczko bronzerem. Ja Cię lubię też bez makijażu, tak dziewczęco wyglądasz. <laughs> Dziękuję. Ja siebie też lubię bez. Nie mam problemu z tym, żeby się nie pomalować, ale lubię się pomalować, bo to wiecie, daje takiego kopa. Jedziemy do Gorzowa. Cześć Beatko, cześć kochanie. Jedziemy do Gorzowa. Pierwszy raz w życiu będziemy w Gorzowie. Jedziemy tam załatwić y, sprawę y, za pośrednictwem mojego ojczyma. On wymyślił y, i mamy misję do spełnienia w Gorzowie. Y, dziękuję. Więc jedziemy pierwszy raz do Gorzowa. Mamy takie półtorej godziny. Cieszę się bardzo, bo dawno nie byliśmy na takiej wycieczce, a z racji tego, że wczoraj mieliśmy fantastyczny wieczór I ja bólowo też całkiem dobrze się czuję. Tak w ocenie na, w skali do dziesięciu boli mnie tak na sześć. Ale zaraz przyjmę co trzeba i będzie git. Ale cieszę się po prostu, że jedziemy, bo to jest taka odskocznia, wyjście z domu. Więc no po prostu się cieszę i mam nadzieję, że będzie dobrze. Dołożę sobie rozświetlacza. A co? A co? Niech się błyszczy. Takie dzisiaj u nas piękne słońce. Właśnie, w dodatku słońce, jestem ładowana na baterie słoneczne, więc yy, no, mam dużo endorfin w sobie. Cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że to będzie dobry dzień. A dzisiaj, kochane, wpadnie vlog. No widać, wiem. <laughs> Po mnie wszystko zaraz widać. Buzia mi się sama śmieje. Zresztą wczoraj, jak nam ci yy, nasi przyjaciele yy, zaproponowali właśnie wyjście z domu, to po prostu już mówię, jejku, ale fantastycznie, ale cudownych ludzi mamy. No fajnie. Mm. Minął bardzo fajnie. Yy, Beatko, yy, przyszliśmy do domu koło północy i jeszcze do drugiej w nocy siedzieliśmy u nas na kanapie. <laughs> Cześć Sylwunia. Dziewczynki, łapki dajcie. Są tylko trzy łapki. No także ja zaraz dziewczynki kończę, bo mąż prosił o pyszne śniadanko. A było fantastycznie. Tak dobrze, wiecie co, ale ja miałam taki... Yy, wiecie co, taki niepokój w sobie. To nie był szczyt mojej energii na tym wyjściu. Byłyśmy najpierw z moją przyjaciółką, dzięki Sylwunia, na Bridget Jones w kinie. Fantastyczny film. No ona wiedziała, że ja chciałabym go obejrzeć, bo ja kocham Bridget Jones. No więc poszłyśmy, taką niespodziankę zrobiła. Cudownych mam tu tych przyjaciół, po prostu bilety ogarnęła, miejscówki, wszystko i tylko przyjechali po nas i jedziemy. Taka niespodzianka. Mm, także film Bridget Jones, dziewczynki. Polecam. Polecam, kochane. Anusia też w Niemczech mieszka, Beatko. Anusia też w Niemczech. Wy obie jesteście takie kochane. No. Cudowne moje dziewczyny. Moje kółko wzajemnej adoracji. Moje kółeczko. <clears throat> Przyciąganie myśli, czy coś takiego i to dla mnie był znak, żeby nagrać dzisiaj vloga. Cudnie, Agatka. Czekam na tego vloga. Czekam, bo ja muszę się tego nauczyć.
U mnie z manifestacją jest i z przyciąganiem tragicznie przez brak pewności siebie, przez strach przed oceną, krytyką. Eee, mąż zawsze mówi do mnie, bo ty wszystko w czarnych barwach widzisz. No tak, tak zostałam wychowana i no chcę z tego wyjść po prostu, wziąć odpowiedzialność yy, i chcę z tego wyjść, także cudownie będzie mi obejrzeć Twój film. Może, mam nadzieję i liczę na to, że coś z niego wyciągnę dla siebie i wprowadzę w życie. Bardzo bym tego chciała. Bardzo bym tego chciała. Dobra dziewczynki, ja już kończę. Makijaż pyknięty. Idę do moich chłopców cudownych, kochanych, najlepszych na świecie. Bez nich bym nie istniała. Nie byłoby mnie już na tym, moja babcia mówiła, łez padole. Gdyby nie oni, to naprawdę by już mnie nie było. E, mój Louis tak ma. Jeśli tro- jest trochę pesymistą, dlatego czepia się co chwilę jakiś problem, dlatego mu tłumaczę, żeby zmienił. No, mój mąż tak samo mi tłumaczy. I wiecie co, wysłał mi ostatnio takiego mema na temat piżamy. Nie mogę Wam tu niestety wkleić zdjęcie, ale w skrócie, że piżama odbiera nam energię. Eee... <laughs> Dziękuję bardzo. Że yy, jeśli nie zdejmiesz rano piżamy, to chodzisz po prostu... Cześć kochana. Cześć, dziękuję wzajemnie, Moniś. No to się chodzi do tyłu. No i wczoraj y, wrócił z pracy y, i pyta mnie, jak tam dzisiaj piżama była od razu zdjęta? Ja mówię, tak. No to dobrze, mówi. Musisz tu mnie słuchać. <laughs> Może kiedyś Wam wrzucę tego, y, tego mema. Dobra. No, a ja często chodzę w piżamie. No jak się źle czuję, to po prostu potrafię cały dzień być w piżamie, więc... <laughs> No, także tak, dziewczynki. Kończę osiemnaście minut. Wybaczcie, że tak krótko, ale tak szybko się jakoś pomalowałam. Nie było Was na początku, dlatego tak szybko mi zeszło, bo nie miałam z kim rozmawiać za bardzo, tylko Krzysiu był predator. Yy, także życzę Wam pięknego dnia, pięknego weekendu. Tak, yy, Dobrej energii, y, jaką ja dzisiaj mam. Mam nadzieję, że ona ze mną zostanie chwilę dłużej. Życzyłabym sobie tego. Życzę Wam też takiego banana na buzi, jaki ja mam. Pięknego słońca. Eee... Trzymajcie się ciepło, się zawiesiłam na komentarzach. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie. Ściskam Was wszystkie. Pa, pa, pa. Pięknego dnia Wam życzę.